Przede wszystkim bardzo ciekawe spotkanie, bardzo ważne spotkanie interesujących ludzi, którzy zaangażowani w województwie opolskim tworzą dla nas różnego rodzaju, jak to się mówi, czasami potocznie klimaty, ale również działają w bardzo odpowiedzialnych sferach biznesu, zdrowia, administracji samorządowej. Są to osoby, które dzięki swojemu zaangażowaniu cały czas dają nam możliwość rekomendowania ich do laurów umiejętności i kompetencji. I tak naprawdę oprócz tego, że są osobami samymi w sobie bardzo ambitnymi, spełniającymi swoje marzenia, to zawsze postrzegam tych ludzi, że wokół nich jest taka otoczka oddziaływania na innych, że służą innych, pozwalają się innym koło siebie rozwijać, pozwalają innym też rozwijać swoje ambicje i marzenia. I to chyba też jest cechą takiego dobrego lidera, że nie jest liderem samym dla siebie, ale też potrafi być takim liderem społecznym, usłużnym wobec innych. Dlatego też wielkie uznanie, wielkie podziękowanie dla wszystkich laureatów. Ja ich oczywiście znam, ale też niech to będzie niespodzianką dla wszystkich w tym momencie, kiedy o tym rozmawiamy. Wielkie gratulacje i podziękowania za nich, dla nich, za to, że są w naszym województwie i są dla naszych mieszkańców.
No, generalnie są duże utrudnienia, na pewno trzeba się bardzo zas- mocno zastanawiać, e, czy dane pieniądze wydać na tą rzecz, na inną, bo oczywiście bardzo uszczupliły się pieniądze samorządu. No, wojna jest w ogóle nieszczęściem dla wszystkich i, i uważam, że tutaj e, pokazaliśmy duże serce, e, nie tylko nasi mieszkańcy, ale właściwie mieszkańcy całej Polski pokazali, że potrafimy przyjąć e, na Ukraińców do nas do domu.
Jesteśmy bardzo dumni i bardzo znaczna nagroda i znaczna uwaga dla naszego zakładu, dla naszego zespołu.
To znaczy dla nas pandemia była tym momentem, który odebraliśmy bardzo negatywnie. Trudno prowadzić firmę i szukać pozytywów, kiedy przez sześć tygodni przychody firmy są zero, pracownicy nic nie robią, a taki okres żeśmy przeżyli. Później czekało nas wiele miesięcy wychodzenia z pandemii. No ale stare przysłowie mówi, co cię nie zabije, to cię wzmocni. I tak było też w naszym przypadku po tych dwóch latach ciężkich covidowych, gdzie tylko dzięki załodze, dzięki zrozumieniu pracowników, naszych licznych klientów udało nam się ten najtrudniejszy okres przejść. No i dzisiaj możemy powiedzieć, że wojna już nie wpłynęła negatywnie na naszą działalność. Jesteśmy firmą stabilną pod każdym względem.
No ja myślę, że ten laur jest wynikiem nie tylko pracy w multiserwisie, ale również pracy tej społecznej, tej filantropijnej dla naszej małej ojczyzny, dla gminy, dla powiatu, dla województwa opolskiego.
Znaczy, wprawdzie nominacja jest osobiście dla, dla mnie jako, jako Tomasza Ganczarka, natomiast ja ją bezwzględnie traktuję jako nominację właśnie dla, dla społeczności zamkowej, dla nas wszystkich, dla pracowników, współpracowników. A ja gdzieś to wszystko firmuję, gdzieś jestem tego twarzą, natomiast na to się składa no, setki decyzji, czynności codziennie moich współpracowników, których serdecznie pozdrawiam i traktuję tą nagrodę ewidentnie i bezwzględnie jako nagrodę naszą wspólną.
Cieszę się, że właśnie dzisiaj jestem laureatem Srebrnego Laura, ale tak naprawdę dedykuję wszystkim pracownikom Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Opolu jako osobom zaangażowanym w okresie ostatniego czasu, szczególnie w ochronę miejsc pracy. Tutaj mam na myśli walki ze skutkami pandemii COVID, ale tak naprawdę ogromnej pracy wykonanej w zakresie wdrażania funduszy europejskich. Przed nami nowe wyzwania, nowa perspektywa finansowa, nowe obszary, które będą dla nas wyzwaniem, ale też i myślę przygodą.